Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj będzie krótki filmik. Będziemy robić porządek tutaj. Muszę zaorać ten kawałek i przejechać sprężynówką z wałkami. Tutaj mama będzie czosnek sadziła. A dobra, pastuch chyba jest odłączony z tego co pamiętam. Nie, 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 chodzi, widzicie? Bym się naciął. A wyłączymy. Pastuch wyłączymy. Bramę sobie otworzę. Bramę sobie otworzę, zaraz będę traktorem wyjeżdżał. Ale to dobra, to za chwilę sobie odłączę. Skoro tu już jesteśmy, zobaczymy przy okazji, co tam u pszczół słychać. No słuchajcie, pogoda jak nie na koniec października. Dzisiaj się znowu dzień zapowiada, pewnie gdzieś będzie około 15-20 stopni. Pszczoły latają. No, dobra, słuchajcie, ja idę, podpinam pług. Łączę się, jak będę działał na polu, no, co tu dużo mówić. Na samym wstępie, słuchajcie, chciałem was zachęcić do dawania łapek w górę bądź w dół, jeżeli się komuś nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału i zapraszam do oglądania. No, pierwszy pasek, można powiedzieć, że nawet równo. Ja i tak tu jeszcze będę wałkami ze sprężynówką wjeżdżał. Także będzie trzeba na pewno środek poprawić, jak się ora na miedzę, to wiecie, zawsze zostaje rowek na środku. Idę zobaczyć przy okazji, skoro już tu jestem, jak tam styrodury. Czy się tam znowu coś nie dobierało. I przy okazji sprawdzę trutkę. Ostatnio ten film, widzę, bardzo poruszył niektóre osoby, ale ktoś mi tam pisał, że do lasu nie wolno trutki wywozić. Owszem, z tym się zgodzę, ale słuchajcie, ja nie jestem w lesie, tylko jestem u siebie, można powiedzieć, na podwórku. Także gryzonie są tutaj intruzami, a nie ja jestem intruzem. Oczywiście do lasu bym trutki nie wywoził. O, no jak zwykle trutka wyciągnięta. Tu pszczółka trupka wynosi. Nie podchodzę za blisko, bo mnie jeszcze zaatakują. Jeszcze trutka jest, najwyżej jutro doniosę. Jakiś tam super świeżych śladów chyba nie ma.
Kwestia czasu, tak jak mówię, to do pierwszych mrozów. Do pierwszych mrozów gryzonie się dobierają, później już sobie dają spokój, już znajdą miejsce na zimę. Także jak to mówią, jak to przysłowie mówi, wolność Tomku w swoim domku. Także jeżeli chodzi o tą trutkę, to taka poprawka. Las, co prawda, mam tam jakieś, nie wiem, 100 metrów oddalony, a tu jestem u siebie na prywatnej posesji. Także ja w ten sposób walczę z gryzoniami i czy się to komuś podoba, czy nie. O kurde, powiem wam, że ciężko mi cokolwiek nagrać. Po 12 godzinach jestem w pracy, spałem, nie wiem, 4-5 godzin. No i odczuwam zmęczenie, a to już drugi tydzień, idę po 12. Także no nie za ciekawie jest. No. Tak wygląda pierwszy przejazd. Ja się, słuchajcie, biorę do pracy. Łączę się za chwilę. Zapraszam do oglądania. No i tak, słuchajcie, jak zwykle mi po środku coś zostało, pomimo tego, że równo starałem się jechać z każdej strony, zawsze ten felerny środek zostanie. Co mi się marzy w przyszłości? Większy traktor, większy pług. Żeby nie było takich problemów, nie musiałbym jeździć, wiecie, taki, żeby był pług, że się obracał. No, żebym mógł podnieść i obrócić go, żebym nie musiał tak zmieniać tych stron i jeździć w kółko. O to mi chodzi.
No i tak, pole zaorane. Jadę przepiąć maszyny. Podepnę teraz sprężynówkę z wałkami. No i się to podrówna. Przede wszystkim ten środek trzeba podrównać. Sami wiecie, jak się orze na miedzę, no to zawsze ten środek wyjdzie rowek po środku. No, co tu dużo mówić. O kurde, powiem wam, że zmęczony jestem. Dobrze, że jeszcze ten tydzień tylko idę po 12 i będę miał urlop, to... A to co, no znowu będzie robota. Przy samochodach muszę porobić, przy maszynach. Jeszcze tam jedno poletko mam do skończenia. Do pszczół już na całe szczęście nie będzie trzeba zaglądać. Mam taką nadzieję oczywiście. Także pomału do przodu. Przepinam maszynę, jeszcze coś dogram. No i dzisiaj wleci filmik. Także zapraszam do oglądania. No i tak, słuchajcie. Mówiłem, że takim zestawem trzeba uważać. Ja dzisiaj jestem zmęczony, niewyspany. No i się narobiło. Muszę to zaraz odgiąć z powrotem. Przyhaczyłem delikatnie, wygiąłem blachę. A no kurde. No, tu chyba będzie trzeba młotka wziąć. Dobra, naprawione. Tylko że tu od góry się trzyma, a tu na dole widzicie, co się stało. Przydało się to heftnąć spawarką. Ach, kurwa. Wiecznie coś. Dobra, biorę się do pracy, czas goni, za niedługo do roboty idę. No i tak, słuchajcie. Poletko skończone. Mógłbym oczywiście jeszcze poprawić, ale nie mam czasu już jeździć. Za godzinę do roboty idę. Wiecie sami, jak jest, trzeba się wykąpać, jedzenie jeść, coś sobie zrobić. Taka jeszcze rozkmina na sam koniec mnie wzięła odnośnie tej trutki. Tam się coś pseudoekolodzy oburzyli. Mówicie, że mogą tam tą trutkę zjeść jeże, sikorki, sowy.
No słuchajcie, ja przez tyle lat, co stosuję tą trutkę, jeszcze podkreślę, że stosuję ją u siebie. Tam mam parę drzew na krzyż. Taki mini lasek, można powiedzieć. Nie zaobserwowałem nigdy żadnej ani martwej sowy, ani martwego jeża czy sikorki. Gdyby taka sytuacja była, to oczywiście bym trutki nie stosował. A skoro jest u mnie bardzo dużo gryzoni, no to po prostu stosuję, żeby uchronić pszczoły przed nieproszonymi gościami. Gośćmi, no. Tak, dobrze mówię? No. Słuchajcie, jeszcze myślę, że jak pogoda pozwoli, to coś z jakiejś pracy na polu nakręcę. Mam tam jeszcze jedno poletko do zrobienia. Pszczołom to już chyba w tym roku myślę, że dam spokój. Już tam raczej ewentualnie... A, no nie do końca dam spokój. Widzicie. Uff. Z tego zmęczenia to powiem wam, że już sam nie wiem, co mówię. W grudniu jest wszędzie oczywiście polewanie kwasem szczawiowym. Mam nadzieję, że nie będzie już czerwiu. Wyczaję jakiś cieplejszy dzień. No i wtedy poleję kwasem szczawiowym. Takie dobicie warrozy. No, robię tak co roku i się sprawdza. No i to by było dzisiaj na tyle. Słuchajcie, jeszcze raz zachęcam do dawania łapek w górę bądź w dół, jeżeli się komuś nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. I zapraszam do oglądania. Ja rozpinam maszynę i zbieram się do pracy. Trzymajcie się, cześć, hej.